Porozmawiajmy z Madariagą albo z dyrektorem. Na pewno zniosą ci kary. Nie pozwolę się poniżać. Esteban za wszystko zapłaci. Dostałaś mail. Sprawdź może to od tego faceta. Czego on znowu chce? Zaskoczył mnie Twój mail. Zwariował? Nie pisałam do niego. Zapomniałam Ci powiedzieć. Roberta mu odpisała. Znasz ją. Poważnie? Tak. Ta szkoła to idealne miejsce dla Ciebie. Bądź silna i pokonuj trudności. Łatwo powiedzieć. Czekaj. Ta szkoła zrobi z ciebie człowieka. Sprawdzam Estebana Nolasko. Walcz z nim. Jasne, też mi doradził. Jest coś jeszcze. Zajmę się też tą drugą sprawą. Jaką? Nie wiem, Roberta do niego pisała. Co to może być?